Popkowi się udało, tobie też się uda. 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 Popkowi się udało, to by <śmany> też się uda. Popkowi się udało, to by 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 też się uda się Udało tobie też się uda, popkowi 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 się udało tobie też się uda. Popkowi się udało tobie też się uda Okkowi się udało tobie też się uda Okkowi się udało tobie też się uda Okkowi się udało tobie też się uda Bobkowi się udało tobie też się uda Popkowi się udało tobie też się uda Popkowi się udało tobie też się w uda. Popkowi się udało tobie też się w uda. Popkowi się udało tobie też się w uda. Popkowi się udało tobie też się uda. Popkowi się udało tobie też się uda. Popkowi się udało tobie też się uda. się udało tobie też się uda. Popka się udało to by się uda. Popko się udało, to by się uda. Popko się udało, to by się uda. Opko się udało, to by się uda. Opko się udało, to by też się uda. Podkowi się udało, tobie też się uda. Podkowi się udało, tobie też się uda.